Cześć, witam Was w kolejnym filmie. Dzisiaj opowiem Wam o gadżetach, które mi się sprawdziły i są warte polecenia. Zaczniemy sobie od szczoteczek sonicznych firmy Xiaomi. To jest model Soocas X trzy. I są to szczoteczki, które poruszają się ruchem wibracyjnym, przez co dokładniej doczyszczają nam tą mytą powierzchnię w porównaniu do szczoteczek elektrycznych, które wiecie, mają tylko ruch rotacyjny. Jeżeli chodzi o te szczoteczki, może ja jedną odłożę. Ta czarna jest Kuby, różowa jest moja, będzie mi po prostu wygodniej. Szczoteczki mają cztery tryby pracy, to jest czyszczenie podstawowe, łagodne, ochrona dziąseł, a także wybielanie. I mamy także właśnie tutaj dedykowaną aplikację, która nazywa się Soocas. Ściągamy sobie ją na nasz telefon i przy pierwszym spotkaniu właśnie z tą szczoteczką musimy ją połączyć za pomocą Bluetooth właśnie z tą aplikacją. Wtedy tam ustalamy sobie wszystkie parametry, jaki czas chcemy poświęcić na mycie zębów. Znajdziemy tam informację o zużyciu główki, ile dni zostało do jej wymiany, a także o poziomie naładowania baterii. W aplikacji również dostajecie punkty za mycie, co na początku jest mega fajne. To jest taki dodatkowy bajer i wiecie, przez pierwsze kilka dni faktycznie sprawdzacie te punkty i chcecie, żeby z każdym dniem było ich więcej, żeby to mycie, wiecie, było jak najdokładniejsze. Natomiast, tak jak mówię, to jest bajer. Po kilku dniach zapominacie o tym. Nie wiem, ile dni są tutaj przechowywane te informacje, ale stawiam, że około trzydziestu. Ja nie pamiętam, kiedy ostatni raz do swojej aplikacji zaglądnęłam. Wróćmy jeszcze do czasu tego mycia, ponieważ praca szczoteczki odbywa się w sposób inteligentny i ona dzieli sobie tą pracę na cztery etapy. I u mnie to wygląda tak, yy, ja mam dwie minuty mycia i trzydzieści sekund wybielania. Więc po trzydzieści sekund na każdą połówkę, czyli jeżeli zrobię sobie górną połówkę, to nagle po trzydziestu sekundach jest taka charakterystyczna pauza i to nas informuje o tym, żeby przejść na na przykład dolną połówkę. I później to samo tyczy się tutaj. Jak już zrobimy wszystkie połówki, nagle włącza się taki tryb bardzo y, mocny i to jest właśnie wybielanie. I wtedy te trzydzieści sekund mamy na to, żeby przejechać sobie wszystkie ząbki. Wodoodporność tej szczoteczki jest na poziomie I P X siedem, jeżeli ktoś wie, o co chodzi, no to taka informacja, natomiast ja nie mam pojęcia, yy, ale chyba wysoka, no bo czasem potrafi się nawet zalać cała i nic się jej absolutnie nie dzieje. Tutaj tą główkę, o, trzeba tak mocno ściągnąć i tutaj właśnie wymieniamy sobie tą końcówkę. Co ciekawe, yy, natknęłam się ostatnio na to, że również możemy sobie kupić tutaj końcówkę z soniczną szczoteczką do mycia twarzy. Więc no wow, ciekawa jestem, jaka ta soniczna szczoteczka jest, czy faktycznie jest to warte. Muszę poczytać, muszę się zagłębić w tym temacie, czy faktycznie jest ok. No ja mam soniczną szczoteczkę do mycia twarzy, więc jakby na pewno nie będę się decydować na zakup kolejnej, ale no jest to na pewno dodatkowa opcja, żeby mieć jakby kilka rzeczy w jednym. No i tak jak mówiłam, czarno-złota jest Kuby, a moja jest różowo-złota. Gdzie możecie te szczoteczki kupić, bo myślę, że to jest też istotne.
A więc tak, na Allegro, na AliExpress, a także na stronie R T V A G D. Natomiast jeżeli chodzi o ten sklep właśnie R T V A G D, to tam ciężko jest trafić na te szczoteczki, a jak się już pojawią, to tylko właśnie zakup przez internet, bo stacjonarnie ich raczej nigdzie nie dostaniecie, chyba że coś się już z tym zmieniło. Na Allegro jest ich dosyć sporo, możecie je kupić od razu w zestawie z pokrowcem albo z drugą wymienną główką. My mieliśmy po prostu w zestawie tylko stację ładującą i jedną główkę. Cena takiej szczoteczki to około dwieście złotych, a kolejnym gadżetem będą właśnie pokrowce na te szczoteczki. Ja je kupiłam osobno, zamówiłam na AliExpress i cena takiego jednego to chyba było dziesięć złotych. Wiem, że na Allegro kosztowało około trzydziestu, czterdziestu nawet wtedy, więc skoro mi nie było potrzebne na już, to po prostu zamówiłam na Ali i przyszło mi w sumie dosyć niedawno, nie wiem, może z miesiąc temu. Mam różową i niebieską, no to wiadomo, różowa moja, niebieska Kuby. Tutaj otwierane są takim serduszkiem i w środku tutaj macie narysowane, gdzie wkładacie końcówkę, gdzie wkładacie rączkę. No jest to mega sprawa. Moim zdaniem taką szczoteczkę jak się już ma, to pasuje mieć do niej również pokrowiec. Gdybyśmy gdzieś wyjeżdżali, no to ja sobie nie wyobrażam, żeby myśleć o tym, że dobra, spakuję gdzieś tam do woreczka, później myśleć o tym, czy nic się jej nie stanie, czy się nie zgniecie w trakcie podróży. No wiecie, różnie bywa. A tutaj po prostu macie pokrowiec, który Wam chroni tą szczoteczkę przed mechanicznymi uszkodzeniami, więc to jest mega, może zademonstruję Wam. I wygląda to tak. Kolejny gadżet to taki roller do masażu z firmy Blendit i on jest wykonany z różowego kwarcu. Zapakowany w taki bawełniany woreczek. Tutaj producent nas jeszcze informuje, że jest to bawełna wysokiej jakości. Kamień ma naturalny chłód, więc nie ma potrzeby go chłodzić dodatkowo. Na pewno nie możemy wkładać tego rollera do zamrażarki, to od razu podkreślam, nie róbcie tego. Natomiast jeżeli macie już potrzebę, żeby go jeszcze bardziej schłodzić, to możecie to zrobić, ale w lodówce. Choć tak jak mówię, nie ma takiej potrzeby, bo on jest cały czas chłodny, co jest rewelacyjne, ponieważ na pewno gdybym musiała chłodzić go w lodówce, to zapewne zapomniałabym o nim. No bo wiecie jak to jest, jeżeli coś macie pod ręką, widzicie to, to częściej po to sięgniecie. Jeżeli to siedziałoby w lodówce, to wiadomo, że o tym bym po prostu zapomniała. Również bardzo ważną, a nawet najważniejszą tutaj informacją jest to, że taki masaż wykonujemy na oczyszczonej skórze. Nie może być żadnych resztek makijażu, w ogóle nie może być makijażu. Musicie mieć czyściutką skórę i wtedy możecie sobie właśnie taki masaż wykonać. I co nam w ogóle daje taki masaż? Bo myślę, że to jest najważniejsze. Więc wiecie, no taki chłód zamyka pory, zmniejsza się też opuchlizna pod oczami. Działa również przeciwstarzeniowo, ponieważ rozluźniają się mięśnie, przez co zmniejsza się widoczność takich drobnych zmarszczek. Ale przede wszystkim działa relaksująco, odprężająco.
Naprawdę masaż nawet pięć do dziesięciu minut tym rollerem jest mega przyjemny, dopóki właśnie ten kamień jest zimny, bo wiadomo, że z ruchem on się robi po chwili ciepły, więc musimy chwilę odczekać, on jakby znów nabiera tego swojego chłodu i znów możemy sobie masować, ale jest to naprawdę relaksujące, czy rano, żeby pobudzić tutaj skórę, czy na noc, żeby właśnie już się tak zrelaksować, uspać troszkę, no jak kto tak naprawdę lubi. I taki masażer możecie kupić na stronie Minty Shop. Kolejnym gadżetem będzie takie coś, małe, niepozorne. Jest to atomizer na perfumy. I muszę Wam powiedzieć, że ja to już mam od kilku lat. I teraz właśnie jak robiłam porządki w kosmetykach, to odnalazłam to na nowo. I wtedy się trochę zniechęciłam do jego używania, ponieważ tutaj musicie sobie napompować te perfumy. I wtedy coś nie grało. Nie wiem, czy te perfumy, które wtedy w tamtym czasie miałam, po prostu ta końcówka nie była kompatybilna z tym wejściem. Nie mam zielonego pojęcia, ale faktycznie wtedy mi się to nie chciało pompować. Nie wiem, co robiłam źle, natomiast teraz jak to znalazłam, spróbowałam na nowo napompować właśnie tam chyba jakąś wzięłam byle jaką mgiełkę i działa. <laughs> Także no jest to mega fajny gadżet. W momencie jak macie perfumy na przykład w pojemności stu mililitrów, bardzo je lubicie, uwielbiacie wręcz. No i wiadomo, no nosić to ze sobą, żeby gdzieś tam w ciągu dnia się psiknąć, odświeżyć, <laughs> to trochę słabo, bo ta torebka naprawdę sporo by ważyła. A tutaj pompujecie sobie taki atomizer, no i po problemie wrzucacie do torebki, w każdym momencie się psikniecie i koniec, finito. I ostatnim już gadżetem będzie deska do prasowania. Nie wierzę, że to mówię, ale no faktycznie jest to deska troszkę inna niż te zwykłe, standardowe i dlatego właśnie pojawia się w tym filmie. Ostatnio na kanale Glamifreak pojawiły się filmy z fajnymi rozwiązaniami w mieszkaniu, które się jej sprawdziły i z tymi niefajnymi. Pomyślałam, że ja też coś takiego nagram, bo jak się zastanowiłam, to faktycznie trochę mi się tego uzbierało, ale yy, tam właśnie pojawi się ta deska, o to mi chodzi. Do tego zmierzam. Natomiast yy, po pierwsze, jest to deska, która nie zabiera Wam miejsca. Jedyne co, to musicie zwolnić na nią jakąś półkę. Więc jest to rewelacyjna opcja dla osób, które nie mają miejsca na przechowywanie takich rzeczy. Po drugie, jest bardzo łatwa w montażu, bo tak naprawdę tylko trzeba przymocować te szyny. I po trzecie, bardzo prosta w użytkowaniu. Uwielbiam tą deskę i powiem Wam, że ja wcześniej raczej nie przepadałam za prasowaniem. Natomiast od kiedy tą deskę mam, Powiem Wam szczerze, że częściej zbieram jakieś ubrania i idę poprasować. Ja ją kupiłam na Allegro i nie wiedziałam w ogóle o istnieniu takiego rozwiązania. Pierwszo przewertowałam całą stronę IKEA, bo myślałam, że tam coś takiego znajdę, ale ku mojemu zdziwieniu nic takiego nie było. A byłam przekonana, że tam coś takiego jest. Nie wiem dlaczego, no ale dobra. I wiadomo, że jak nie możemy czegoś znaleźć na jakichś różnych stronach, to na pewno znajdziemy to na Allegro. Faktycznie, kiedy ja zaczęłam poszukiwania na tej stronie, to pojawiło się tego bardzo dużo. Nie zmieniłabym tej deski na żadną inną, <laughs> powiem Wam szczerze, ponieważ no, nie zabiera mi w ogóle miejsca, nie muszę jej dźwigać, rozkładać, wiecie, no znaczy są lekkie i ciężkie deski, to nie o to chodzi, tylko o sam taki fakt tego całego procesu. Ja tutaj po prostu otwieram szafę, wysuwam i już gotowe. I to już wszystkie gadżety, jakie miałam Wam do pokazania. Dajcie koniecznie znać, czy film Wam się podobał i czy chcecie właśnie taki film z fajnymi rozwiązaniami w mieszkaniu i z tymi mniej udanymi <laughs> rozwiązaniami, co zawsze wychodzi dopiero po czasie, jak się poużytkuje. Natomiast ja z przyjemnością taki film nakręcę. A tymczasem żegnam się z Wami i widzimy się w kolejnych filmach. Cześć!